Witam wszystkich bardzo serdecznie na kolejnych zajęciach z logomocji. O, z lekkim opóźnieniem. Kolejne zajęcia, no ale ważne, że się odbywają. A, dobrze, no to od razu, żeby nie tracić czasu, przejdźmy sobie do logomocji. No właśnie, przez chwilę się zastanawiałem, co będziemy robić dalej. Znaczy, dalej będziemy sobie ćwiczyć różne rzeczy w logomocji. No, przy czym przypomnę to, co mówiłem na lekcji pierwszej. No, dużych jakichś tam projektów nie będziemy robić w tej logomocji, dużych jakichś tam programów. Z jednego powodu, że ta logomocja jest w wersji demonstracyjnej demo i nie ma możliwości tu zapisania, prawda? Czyli tak jak na przykład robiliśmy, a robimy jakiś projekt w Scratchu, czy grę, a, czy jakiś komiks, czy coś innego, prawda? Robimy to przez kilka lekcji, zapisując poprzednie rzeczy i, i na następnej lekcji, prawda, robimy ciąg dalszy. Natomiast tu nie mamy takiej opcji, prawda? A w jedną lekcję ciężko coś dużego zrobić, a mówię, a znowu mówię, nie mamy możliwości. Znaczy jest możliwość, tak jak wspomniałem, wykupienia a wersji pełnej z możliwością zapisania, no ale jak sami widzicie, ja też korzystam na razie z wersji demonstracyjnej, prawda? Nikogo nie będziemy w tym momencie naciągać na koszty. Być może kiedyś będzie okazja, um, jakiś sposób na to, żeby w pracowni zainstalować. Myślę, że jeżeli się nam uda wrócić, to poproszę panią dyrekcję, żeby dała nam środki na to, żeby zainstalować tą logomocję już na stałe w pracowni. Dobrze, a co a w takim razie dzisiaj? Przypomnę na, na razie procedury, prawda? Najprostszą procedurę robiliśmy, procedura oto kwadrat. Tak? Procedura składa się ze słowa, przepraszam, oto. Wyciszę sobie tu na chwilę. A, dobrze, niech zostanie. Procedura, bo jeszcze się okaże, że mnie nie będziecie słyszeć za chwilę. Oto kwadrat. Prawda? Tu wpisaliśmy na przykład, musi, znaczy procedura musiała się zacząć od słowa oto, potem nazwa, czy na przykład kwadrat, czy jak to wspomniałem, uczymy, e, uczymy rysować tego żółwika kwadratu. Mówimy, co to jest kwadrat, prawda? Czyli mamy prosta rzecz, ale coś chciałem dzisiaj dodać do tego. Powtórz, prawda? Cztery razy i znowu mamy y, n, czyli naprzód powiedzmy sobie o sto, żeby się jakoś zmieścił, sto pięćdziesiąt, w prawo o dziewięćdziesiąt, prawda? No, oczywiście on to zrobi dosyć szybko, więc nie będzie widać nawet. I kończymy poleceniem już, prawda? Czyli oto i już to są najważniejsze części z procedury, tak? Z budowy procedury.
Dobrze, i teraz tak. No to wywołajmy tą procedurę kwadrat, prawda? O, no i rysuje nam kwadrat. Tylko popatrzcie, minus tego wszystkiego jest taki, że jeżeli ja sobie podam, e, nauczę go, co to jest kwadrat, no to on będzie mi, ile razy będę pisał kwadrat, to on będzie dokładnie tej samej wielkości kwadrat, prawda? A ja bym go chciał nauczyć czegoś jeszcze innego. Chciałbym go nauczyć, żeby w, w, znał bok kwadratu, czyli inaczej mówiąc, my możemy sobie wpisać, e, prawda, jakiś bok kwadratu. Prawda? No zaraz powiem, o co to, o co to chodzi. A, czyli weźmy sobie oto, ponieważ nie może być drugiej nazwy takiej samej, bo już nauczyłem go, co to jest kwadrat, to nazwę drugą kwadracik. Prawda? Oto kwadracik i tu mamy coś takiego jak bok. O. I to jest tak zwany parametr, procedura z parametrem, czyli my tu obok będziemy mu podawać długość boku. No jeżeli będzie cała ta procedura, to będziemy widzieli, o co chodzi. Teraz piszę to samo, co praktycznie u góry, czyli to będzie to powtórz, o tak sobie to zrobię. Naprzód, żeby było widać, że nic zmieniam, tylko naprzód ma iść tyle, ile wynosi bok. To się robi z dwukropkiem. W prawo dziewięćdziesiąt, prawda? Czyli ta sama procedura już, tak? Czym to się będzie różniło teraz? Ten kwadracik od kwadratu. Czyli jeżeli chcę teraz wywołać, przedtem wpisałem słowo kwadrat, to mi narysował ten kwadrat, który tam jest. Ja może sobie wyczyszczę ekran C S. No a teraz jak wywołam kwadracik i o co chodzi z tym bokiem? Czyli jak ja napiszę kwadracik, to muszę mu podać liczbę obok. Popatrzcie, jeżeli wydam mu liczbę sto, to mi narysuję kwadrat o boku sto. Prawda? Mogę sobie wyczyścić ekran, albo na tym samym kwadracie. Jeżeli dam mu kwadracik mm, trzysta, o, tu się nie zmieścił akurat, marzę sobie C S, ale widać, prawda, że kwadracik i dam mu na przykład sto pięćdziesiąt, to rysuje mi taki kwadrat. Jeszcze raz, a to może z tym będę używał kwadracik pięćdziesiąt, rysuje mi mniejszy kwadracik, prawda? No, mogę mu powiedzieć, żeby te, żeby zrobił na przykład, a to jeszcze ten kwadrat, ale myślę, że wiadomo, o co chodzi, prawda? Kwadracik dziewięćdziesiąt, tak? To jest dziewięćdziesiąt, prawda? No i teraz tak, w takim razie teraz dosłownie na minutkę przerwę, żebyście się chwilkę zastanowili sami, jak zrobić procedurę, która mi rysuje prostokąt, ale też, może ja najpierw zacznę od prostokąta w ogóle, czy będzie oto Prostokąt. Tak, tak. Najpierw sam prostokąt jakiś konkretny, czyli żeby było tak, powtórz. No, na przykład weźmiemy sobie dwa razy w takim razie, bo przypominam, jak to prostokąt wyglądał. Dwa razy musiał powtórzyć coś takiego, przepraszam. Dwa razy na przykład naprzód N P, no niech to będzie prostokąt sto na sto pięćdziesiąt, w prawo o dziewięćdziesiąt, czyli idzie, przypominam, naprzód o sto, obraca się w prawo, teraz pójdzie naprzód o a, na przykład sto pięćdziesiąt, w prawo o w prawo pójdzie o dziewięćdziesiąt, no i już. Dobra, i mamy prostokąt, wywołajmy sobie tę procedurę, prostokąt. Mamy, o, nie wiem jak wykonać oto, co ja tu zrobiłem źle. Już momencik, przesunę sobie. Oto prostokąt. A, oczywiście, co ja nazwałem, nie to, to, o, namieszałem strasznie. Mm, jeszcze raz. O, zacznijmy od nowa ten prostokąt jeszcze raz. Oto prostokąt. O, to oczywiście nie miało być, gdzieś tu było, nie miało być oto prostokąt dwa, nie wiem skąd mi się to wzięło nagle, tylko oczywiście to miało być powtórz. Tak, dwa razy i już. Dobra, teraz powinno być dobrze i wywołam sobie procedurę prostokąt i rysuję mi prostokąt, prawda? O, na chwilę zostawię, żeby zdążyć sobie to napisać, prawda? I to zresztą to było na poprzednich to było na poprzednich zajęciach, więc dam teraz dosłownie minutkę czasu. Proszę się zastanowić. Można sobie zastopować na chwilę, jak ktoś potrzebuje więcej czasu. Proszę się zastanowić, jak zrobić prostokąt, podobnie, ale podobnie jak z kwadratem. Czyli dać mu dwa tak zwane parametry, czyli dwa boki. Bok pierwszy, bok drugi, prawda? Żebym ja mu podał długość boku, a on mi narysował ten, a on mi narysował ten prostokąt. Dobrze, chwilkę dosłownie dam czasu.
Dobrze. Daję chwilkę czasu, już mniej więcej minutkę. Mówię, jeżeli ktoś potrzebował, to proszę sobie zastopować, jeżeli ktoś chce sobie dalej myśleć, natomiast ja zrobię te, te procedury. To znowu nie mogę nazwać tego oto prostokąt, czyli muszę napisać prostokącik na przykład. I teraz jak te boki, więc mogę zrobić coś takiego i nazwać albo bok nazwę A i B, jak często się używa na przykład w matematyce A i B to będą boki. No i teraz znowu wrócę, o, wezmę sobie tą powtórz. Teraz dam tu naprzód, a tu będzie o A, a tu dam naprzód, tu będzie o B. Tak, i już. I sprawdzimy, czy działa. Wyczyszczę sobie ekran. I popatrzcie, prostokącik, A, a przepraszam, nie, muszę podać, przepraszam, dwie liczby. Prostokącik na przykład o wymiarach dwadzieścia, żeby był taki mały, a długi będzie dwadzieścia na dwieście. Zobaczymy. O. A, też dobrze, że mi wychodzą te błędy, popatrzcie. Nie wiem, trzeba zawsze patrzeć, co, co tu pisze. Nie wiem, jak wykonać prostokącik, no bo się pomyliłem, napisałem prostokącik, no to nie miał być prostokącik, no to mówię, warto, czasami ktoś mówi, nie czyta tego, mówię, jakiś wywali błąd, no to się denerwuje, że coś nie działa. No trzeba dokładnie przeczytać, gdzie zrobiłem prostokącik. O, wyszedł taki dwadzieścia, pokażę tutaj dwadzieścia na dwieście, taki płaski mówiąc, tak? Ja sobie przewinę to jeszcze, żeby można było sobie na filmie zobaczyć i ewentualnie sobie poćwiczyć. O, tu jest procedura jeszcze raz. Oto prostokącik, wytłumaczę. Parametry, tak zwane, tak zwane parametry są dwa, bo jest podam jeden bok. Ja sobie jeden bok po prostu nazwałem A, drugi B. I tak jak mówię, i dokładnie tutaj, w tym momencie, gdzie było przedtem naprzód sto, sto pięćdziesiąt, po prostu musimy wpisać A i musimy wpisać B. Dobrze. Teraz jeszcze chciałem jedno odnośnie procedur. Popatrzcie, jeżeli mamy coś takiego, to tutaj na widok, bo tam, pamiętacie, zrobiłem kwadrat, procedurę kwadrat, kwadracik, prostokąt, prostokącik. Jakbym się tak dłużej i dłużej w tym bawił, to mogę sobie takich procedur wymyślać bardzo dużo, prawda? No oczywiście w tym momencie, jeżeli już nie pamiętam, jakie to były, no to tu mamy coś takiego, albo wciśniemy okno pamięci, albo klawisz po prostu F cztery. O, i popatrzmy tutaj. Tutaj mam wszystkie procedury, jakie są. Gdybym sobie zapomniał, o jaką procedurę robiłem, jaką mam już zrobioną, to tutaj mam wszystkie. To można sobie na przykład zrobić tak, jak robiliśmy to zadanie z, a, z budową cegieł, to można sobie zrobić e, tak zadanie z Tak samo zadanie można sobie zrobić o, no w ten sposób, zresztą będziemy chyba robić, ja tak myślę, w następnej lekcji takie coś, że zrobimy sobie posadzkę, tak jak macie posadzkę na przykład, płytki, prawda, posadzka płytki na podłodze, że myślimy sobie jakieś kształty, no będziemy z tych kształtów, tak, robić tutaj jakąś posadzkę. Tylko nie tak na zasadzie właśnie coś podobnego jak ten mur z cegieł, prawda, tylko sobie urozmaicimy, żeby ta posadzka była, no taka powiedzmy sobie ciekawsza. Prawda? Dobra, a, ale na, na razie to tyle i w tej części właśnie chciałem, żebyście się zapoznali z tymi procedurami. To są tak zwane procedury z parametrem, tak? Które pozwalają nam dodać tutaj, prawda? Pozwalają dodać nam tutaj mm, dwie, jedną, dwie liczby, no parametry po prostu, które pozwalają nam potem na rysowanie kształtów, na przykład prostokątu o dowolnych już wymiarach. Dobrze, za chwilę część druga.